Nocą psy w ruchu, światło latarni, każdy krok to rytm, każdy gest to harmonia. Bad Dog nie słucha zasad, płynie własną drogą w tym muzycznym lesie. Nie potrzebuje zgody, nie szukam aprobaty. Stream tu i teraz, energia w nas trwa. Każdy beat, każdy dźwięk to moja przestrzeń, mój czas. Bad Dog, Bad Dog, na live płynie flow. Wszystko, co czuję, każdy ruch, każdy show, nie ma limitów, nie ma granic. Bad Dog w rytmie to streamowa magia. Każdy patrzy z boku, niech patrzy dalej. Kto patrzy z boku, niech patrzy dalej. My tu tworzymy własną skalę, nocne miasto, psy w rytmie. Każdy znajdzie swoje miejsce w tym bicie, bicie, bicie. Miejsce w bicie, bicie, oh yeah. Chwila tu i teraz, każdy ton ma sens. Stream łączy nas wszystkich i niech gra wciąż. Bad Dog i muzyka, wspólny czas, wspólny vibe. Bad Dog, Bad Dog, na live płynie flow. Wszystko, co czuję, każdy ruch, każdy show. Nie ma limitów, nie ma granic. Bad Dog w rytmie to streamowa magia. Gdy cisza nadchodzi, beat wciąż bije. To znak, że muzyka żyje w nas. Każdy ruch, każdy dźwięk, Bad Dog Stream Edition trwa wciąż. Bad Dog, Bad Dog, na live płynie flow. Wszystko, co czuję, każdy ruch, każdy show. Nie ma limitów, nie ma granic. Bad Dog w rytmie to streamowa magia. Bad Dogs. Singing-Bark.